Siemanko ludziska, ja jestem Cinek.pl i widzimy się w nowej serii, która się będzie nazywać Zagrajmy w Minecraft Hero. Tworzymy świat. <clears throat> Gram na tej nowszej wersji Minecraft Hero. Mogę się czasami nie odzywać, bo wiecie. Aha. Kurde, głośne to jest. <clears throat> Mam nadzieję, że nie będzie zbyt głośno. Nie wiem, czy to mogę jeść. Mam na początek 4 serduszka. Rosemary. Rutabaga. Okej. Jest. Okej. O kurde. A, nie. To by się fajnie zakończyła seria. <clears throat> Mam nadzieję, że wam się spodoba ta seria. Mam The Forest, ale jego raczej nie będę nagrywał. Unturned też raczej nie. Chyba nie mogłem atakować. No, to będzie główna seria chyba. O, co to jest? Blueberry. To chyba ten, borówki. Mogę je posadzić? Nie. Co to są jabłka? No, jabłuszka. O ja. Czyli, że w normalnym drzewie rosną jabłuszka? A tamto to jest banana tree? Nie, oak leaves? Co to jest? Kiwi chyba. Ja chcę mieć taką hodowlę.
A, jak to mogę zasadzić? O, nie mam to playa. O, nie wiem, czy to mam ustawione. Kurde, słuchawki mi wypadają z uszu. Jest, Red Mode. Nie widzieliście tego. Jeszcze... Czy, bo tamto to było zielone jabłko. O, rozumiem. Dobra. Jakieś narzędzia. Znaczy ja... Nie wiem, odcinki będą tak z 5-minutowe na razie, bo to będzie drugi odcinek na kanale, więc będzie się trochę wolno przesyłać. Nie będą takie 30-minutowe. Poza tym mamy ten. Jeszcze mam ograniczenie do 15 minut. A to ciuto. Aha, dungeon. A ja mam pisą włączone? Nie. A nie, bo wtedy by nie było zombie, no tak. Ech, uciekać. Elefancie, uratuj mnie słonie. Bo mi pojajają goni. O, lasek. Wiesz co, no, możemy się tutaj osiedlić, bo mi się podoba. Indyki. Ech, chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Zaraz lecę. Seed? Nie wiem dlaczego, ale co chwilę mam wrażenie, że coś chce mnie zabić. Przydałby się banana seed. Znaczy nie banana seed, tylko banana tree seed. Nie, może z liści wypadną. Candy berry. Co? Candy berry? Candy to były cukierki? Okej. Pamiętam, że tam były te jakieś inne drzewka. O, to może być banana seed.
A mogę tak zebrać? Nie. I nie chcę jabłek, ja chcę ten... Ja chcę zasadzić to drzewo. To to? Oksa. Będziemy zielarzem, bo wszystko zbieram. Myślę, że to ktoś posadził drzewko. Co to jest? Koton? Czy to są te dmuchowce? Nie ma tutaj Optifine'a, no co za... Dobra. Dobra, zrobimy sobie jakieś narzędzia, bo tu praktycznie krążę i nic nie robię. O, dziwnie wygląda ta siekierka. <clears throat> Czy to są ziemniaki? Nie. Sunflower. Słońce? Coś to związanego z słońcowe kwiaty? O słuchawki, no. Przeszkadzacie mi. Przydałoby się też jakiś węgiel znaleźć. Mam teraz 40 FPS-ów, więc dobrze jest. <clears throat> No, mam trochę rzeczy w ekwipunku. Nie ma tu żadnej torby albo coś. O, są backpacki, fajnie. A żeby zrobić podstawowego, to skórę trzeba. What? Ale mogę zrobić skórę? <clears throat> Co to jest? Crafting profiling? Dobra. <clears throat> Nie wiem, co to znaczy, ale dobra.
Ale nawet fajnie to wygląda. Te teksturki. Ginger. Aby dać B. Aby dać zamiast G, B.